Zobacz, taki rolnik sieje, by zebrać plony. Dzisiaj sieje, żeby za 3 miesiące, pół roku czy rok czasu zebrać plony tego, co robi. Ciężko pracuje i po jakimś czasie dopiero uzyskuje efekt albo nie. Bo zwróć uwagę, że nie ma wpływu na warunki na przykład pogodowe, na ulewy, susze. Jest zależny od pewnego zewnętrznego elementu. I teraz popatrz na pracę specjalisty SEO, który tak naprawdę, przejdziemy się na drugą stronę ulicy, dlatego że specjalista SEO pracuje ciężko i po 3 miesiącach, 6, 12 czy nawet większej ilości czasu zbiera plony swojej pracy. Oczywiście jeśli robi to dla klienta, to klient za to płaci, ale jeśli prowadzę projekty jakieś własne, no to to są pieniądze, które ja inwestuję i dopiero gdzieś po roku czasu, 2 latach rzeczywiście widzę świetne efekty swojej pracy. Oczywiście to nie jest praca ciężka fizyczna, jak praca rolnika czy gospodarza, ale jednak widzę tutaj dość dużą analogię, podobieństwo do tego, że i my, i oni sadzimy, <laughs> że tak powiem, żeby mieć efekty dopiero gdzieś po dłuższym czasie, po pół roku, roku czy 2 latach. Także tutaj widzę spore podobieństwo. To tyle. Taka ciekawostka mnie naszła podczas jazdy rowerem, patrząc na przyrodę, która mnie otacza. <laughs> Widzę tutaj właśnie analogię pracy seowca do pracy gospodarza czy też rolnika. Trzymam kciuki, aby wasza praca czy specjalistów SEO, którzy dla was pracują, dawała wam świetne efekty, żebyście mogli zbierać rzeczywiście plony tego, co zasialiście, zainwestowaliście te pieniądze, żeby to wam się powielokroć zwróciło. Trzymajcie się. Cześć.